Hej, cześć! Fajnie, że jesteś o poranku, że wstałeś, że jesteś pełen życia i energii, a nawet jeżeli nie, to za chwileczkę będziesz, bo będziemy otwierać Boże Słowo, które ma wiele energii. <laughs> Tym bardziej teraz w listopadzie, kiedy studiujemy temat Ducha Świętego, napełniamy się tym Duchem Świętym, mamy na uwadze to, że Bóg chce nam dać więcej swojego Ducha i wierzę, że te modlitwy, te rozważania, to czekanie, nastawienie też powoduje, że Bóg pragnie i przychodzi i objawia swoją moc w swoim życiu. Dzisiaj otworzymy sobie Ewangelię Łukasza, 15 werset. Jest to zapowiedź narodzin Jana, Jana Chrzciciela, który wiemy, że miał przygotować drogę Jezusowi, Mesjaszowi. I tu jest taka zapowiedź. A może jeszcze 14 werset. Będzie to dla ciebie radość i wesele i wielu będzie się radować z jego narodzin. Będzie bowiem wielki w oczach Pana. Nie będzie pił wina ani mocnego napoju i zostanie napełniony Duchem Świętym już w łonie swojej matki. I wielu z synów Izraela nawróci do Pana ich Boga. Bardzo niezwykły opis o Janie, o tym, jak Bóg chciał go użyć, jaka jest jakby zapowiedź pewnego takiego wyjątkowego stylu życia u Jana, że on będzie oddzielony do specjalnych zadań. Samo słowo święty oznacza oddzielony. To nie chodzi o kogoś, kto jest idealny, kto nie zgrzeszył ani razu, bo wiemy, że tylko Jezus nie zgrzeszył, ale święty to jest ktoś, kto jest oddzielony. I Duch Święty, który napełnił Jana już w brzuchu matki, tak? Już w łonie. Ten, który jest święty, udzielił tej swojej świętości Janowi. Także Jan również przez ten swój styl życia, zobaczcie, został oddzielony do zadań specjalnych. On wzrastał w takim przeświadczeniu, że ma misję do wypełnienia, że jest kimś szczególnym, nie dlatego, że sam jest taki wspaniały, tylko dlatego, że Bóg go wybrał do specjalnego dzieła. Do tego, żeby, no właśnie, nawrócić synów Izraela, zwrócić ich uwagę na przyjście Mesjasza, utorować drogę Mesjaszowi. To, że nie będzie pił wina ani mocnego napoju, również wskazuje na to, że Bóg miał zamiar, będziemy czytali potem w innych fragmentach słowa, żeby to nie alkohol rozweselał człowieka, żeby to nie alkohol dodawał mu energii, dodawał mu jakiejś siły, animuszu, odwagi, tak jak to często bywa. To żeby nie on był jakby źródłem jakiejś ekscytacji, tylko Duch Święty. Tylko Duch Święty. To jest coś takiego ciekawego, że właśnie również w tym miejscu te dwa elementy są zestawione, Duch Święty i alkohol.
Na zasadzie wymienności. Bóg pragnie, żeby nie jakieś używki cielesne nas pobudzały, żebyśmy mieli kupę energii dlatego, że pijemy dużo kawy albo jakieś Red Bulle łykamy i dlatego mamy, prawda, energię, siłę, jakiś entuzjazm, wiemy, co wtedy robić. Nie. Duch Święty ma pełnić tą rolę. My potrzebujemy Ducha Świętego. My potrzebujemy tego, co jest również zapowiedziane o Janie. I ten plan odnośnie Jana, później powtórzony w jego wezwaniu do pokuty, kiedy głosił i mówił, że ja tutaj chrzczę was wodą ku pokucie, ale idzie mocniejszy przede mną. Idzie mocniejszy, no, przede mną w takim znaczeniu, że który jest ważniejszy, który był wcześniej niż ja. I on będzie was chrzcił w duchu i w ogniu. Jan wskazuje również na tą kolejność. To było u jego w życiu również napełnienie Duchem Świętym i to będzie również doświadczeniem tych dzieci Bożych, które za Bogiem będą szły. Tak? Pokuta i chrzest Duchem Świętym. Pokuta i napełnienie Duchem Świętym. Tak więc Jan został napełniony. Jest powiedziane też, że był wielki w oczach Pana, to jest ciekawe. Ja to sobie napisałam na marginesie mojej Biblii, jaka ja jestem w oczach Boga. Chciałabym być wielka w oczach Boga. To jest piękne. Ludzie mogli różnie odbierać Jana, ale Bóg na niego patrzył i mówił, to jest wielki, wielki człowiek, poświęcony mi, idący za mną. Jan był napełniony Duchem Świętym i tu chciałam jeszcze zwrócić uwagę, bo mówiłam w poprzednim odcinku którymś, że Duch Święty przynosi ze sobą całe bogactwo darów duchowych. Również sprawia, że rozwijają się w nas owoce ducha. Ale w życiu Jana Chrzciciela nie widzimy, nie jest odnotowany żaden cud, żadne ponadnaturalne działanie. Chyba że uznamy jego niesamowitą odwagę, jak najbardziej. Posłuszeństwo i odwagę, które były wynikiem działania Ducha Świętego. Dlatego, że bardzo wielu chrześcijan teraz mocno zwraca uwagę na dary Ducha, na ponadnaturalne objawienie się Ducha Świętego w życiu i to jest bardzo ważne, bo jest potrzebne to ponadnaturalne objawienie się, ale Duch w nas działa tak, jak chce. I w przypadku Jana Bóg widocznie nie chciał przejawić żadnego cudu.
Ten Duch Święty przejawiał się przez wytrwałość, przez poświęcenie, przez posłuszeństwo, przez święty styl życia oddzielony od tego świata, odwagę, szaloną odwagę. Także Jan nie bał się nawet króla, nie bał się nawet władców tamtejszych i pozostał wiernym aż do końca. Tak więc to również jest rezultat działania Ducha Świętego w naszym życiu. Nie tylko ponadnaturalne cuda, uzdrowienia, chodzenia po wodzie. A Boże, ja pragnę być taka jak Jan, pragnę być wielka w Twoich oczach i pragnę być oddzielona, tak jak Jan, do takich specjalnych zadań, napełniona Twoim Duchem Świętym. I wiem, że Ty pragniesz dawać swojego ducha. Dajesz ducha bez miary. Dajesz każdemu, kto prosi. Jeżeli przychodzimy i prosimy, to Ty chcesz dawać. I my chcemy brać. My chcemy wziąć też Ducha Świętego do swojego życia. I teraz w listopadzie badamy te tematy i prosimy Cię, żebyś napełniał nas, żebyś napełniał nas każdego dnia. Dzisiaj, Boże, potrzebujemy Twojej mądrości, Twojej mocy ponadnaturalnej, żeby móc opowiadać też innym o Tobie. Potrzebujemy Ciebie, byś działał w naszym życiu, żebyś dodawał nam właśnie tej energii, tej siły, tego polotu i odwagi. Nie chcemy sięgać po żadne ludzkie sposoby, ale chcemy mieć od Ciebie to wyposażenie. Przyjmujemy Twoje działanie do swojego życia i uniżamy się przed Tobą, przyjmując Twojego ducha. Modlę się w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen. Wierzę, że ta seria Ciebie tak samo elektryzuje, motywuje, inspiruje do tego, żeby szukać Boga jak mnie, bo mnie jak najbardziej. To jest taki skutek uboczny nagrywania tych filmów, że ja również się buduję, kiedy mówię. <laughs> Duch Święty poddaje słowa i dla mnie to jest również bardzo budujące. Dzięki wielkie. Do zobaczenia jutro. Nie zapomnij zostawić komentarza, jeżeli Ci się podobało. Jeżeli coś takiego wartościowego dzisiaj usłyszałeś, to proszę napisz mi o tym. I widzimy się już jutro rano o 5:00 z Panem Bogiem. Pa, pa.